Skupmy się w pierwszej kolejności na tym, dlaczego brakuje nam magnezu tak w ogóle. Jest to kilka głównych powodów, a jest ich dokładnie osiem. No pierwsze to oczywiście jest wiadomo, śmieciowe jedzenie, więc yy, powoduje oczywiście, że twoje nerki od razu pozbywają się magnezu. Badania Forda i Reisa z dwa tysiące piętnastego roku pokazały, że no cukier po prostu prosty, taki jak w słodyczach czy coli, sprawia, że magnez szybciej ucieka z organizmu przez nerki, a jedzenie typu fast food, no nie ma w nim magnezu, więc tylko tracisz, nic nie zyskujesz. Punkt drugi to oczywiście jest alkohol, to jest wiecie, wino, piwo, generalnie różne rzeczy, nie? To jest droga znowu do wyrzucania, pozbywania się magnezu z moczem. Badania Romero z dwa tysiące dwudziestego roku udowodniły, że alkohol działa no, moczopędnie i zwiększa wydalanie magnezu. Im więcej pijesz, tym mniej magnezu zostaje. Marskość wątroby często związana jest z nadużywaniem alkoholu, dodatkowo pogarsza no właśnie gospodarkę z magnezem. Trzy to jest to, co mówiłem przed chwilą, czyli uboga gleba, nie? Że dzisiejsze warzywa mają dużo mniej magnezu niż te sprzed pięćdziesięciu lat. Mikkelsen w badaniu z dwa tysiące jedenastego roku wyjaśnia, że intensywne rolnictwo i stosowanie nawozów, mówiąc krótko, które nie zawierają magnezu, prowadzą do zubożenia gleby, czyli nawet jedząc zdrowo możesz nie dostarczać wystarczającej ilości tego minerału. I cztery to są chore jelita, czyli na przykład masz zespół yy, I B S, leśniowskiego Crohna, czy jakiekolwiek innej idąc dalej, więc twoje jelita będą miały trudności z wchłanianiem magnezu tak jak powinny.